Proszę Państwa, na Grzegorz Towarzyszenia Korowody dożynkowe prowadzone przez Zatorską Orkiestrę Dętą pod batutą Juliusza Jaconia. Witamy serdecznie poczty sztandarowe, a za pocztami starostowie dożynek Paulina i Grzegorz Świdergałowie. Witamy gospodarza dożynek, pana burmistrza Makucha wraz z małżonką. Wieńce zostawiają delegacja z Podolsza, delegacja z Łowiczek, delegacja z Trzebieńczyc i delegacja z Laskowej.
Dziękujemy Zatorskiej Orkiestrze Dętej.
W tym, proszę Państwa, momencie zapraszamy na scenę gospodarza dożynek, pana burmistrza Zatora, pana Mariusza Makucha wraz z małżonką oraz starostów dożynek, Paulinę i Grzegorza Świdergałów w towarzystwie synów. Bardzo proszę teraz starostów o przekazanie chleba na ręce pana burmistrza. Kochani starostowie, zostańcie jeszcze na scenie. Ja poproszę pana burmistrza o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję za ten chleb, bardzo dziękuję za waszą pracę, drodzy rolnicy. Myślę, że ten rok możemy zaliczyć do udanych, jak chodzi o pola, i też należy tu wdzięczność i za waszą pracę, i Panu Bogu za to, że sprzyjał w tym roku plonom. I obiecuję, że tego chleba, którym się dzielicie, i tego, tych pieniędzy, które gmina ma, nie zabraknie dla nikogo. Będziemy dzielić sprawiedliwie dla wszystkich, na ile starczy, a to, co nie starczy w tym roku, to nazbieramy w następnym. Bardzo wam dziękuję za to, że, że zaszczyciliście swoją obecnością tutaj naszą imprezę, która, tak jak powiedział ksiądz proboszcz w kościele, jest taką składanką wielu ważnych świąt, które się teraz w środku sierpnia skumulowały, czyli, czyli sto drugiej rocznicy Bitwy Warszawskiej, dożynki, no i Święty Roch. Jutro jest, ma imieniny Święty Roch, szesnastego sierpnia, i to jest patron naszego miasta i naszej gminy. I bardzo pięknie była dzisiaj, było kazanie, homilia. Ksiądz Darek powiedział o tym, że Żeby nie tylko ta figura, żeby to nie była wiara z kamienia, tylko żeby była w naszych sercach. I to chyba czujemy, że, że, że jak dzielimy się sobą, swoją pracą i miłością i przyjaźnią z drugim człowiekiem, to to jest największa radość, największa przyjemność, największy skarb. Więc życzę, żeby w tym, w tej gminie naszej, w mieście właśnie wiara nie była tylko w kamieniu, ale właśnie w naszych sercach. Wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, dożynkowy wieniec dla burmistrza Zatora od Palczowic.
Dziś w Zatorze mamy święto. Święty Roch nam patronuje i od nieszczęść nas ratuje. Oprócz tego są dożynki, więc podwójnie świętujemy i radować się będziemy. Dożynkowy wieniec ma takie lubości, że odgarnia smutki, przynosi radości. Dawna bajka głosi, stary zwyczaj każe, że wieniec dostają dobry, dobrzy gospodarze. Naszym gospodarzem jest nas, nasz burmistrz Mariusz. Dwoi się i troi, by gmina piękniała. Co zaplanowane, będzie wykonane.
Chyba trochę ciężki, prawda?
Biorąc za przykład również naszego patrona, świętego Rocha, który rozdał wszystko, co posiadał. My również, może nie jest to wszystko, co posiadamy obecnie, ale jest to trud naszych gospodarzy, naszych rolników, dzięki którym otrzymaliśmy mąkę i dzięki niej gospodynie ze wsi Trzebieńczyce upiekły wspaniałe pieczywo, zarazem i słodkie, i takie tradycyjne do masełka, do szyneczki, jak pieniążków wystarczy. Chcielibyśmy zgodnie z tradycją przekazać go właśnie na ręce pana burmistrza i małżonki i poprosić, aby tak jak święty Roch rozdał wszystko, co miał, aby również pan burmistrz ten kosz z małżonką rozdali całej społeczności gminy Zator. I oby nigdy nie zabrakło nam tego chleba na naszych stołach.
Dożynki, dożynki, to jest czas wesela. Radość wszystkim ludziom wokół się udziela. Pięknie się kłaniamy, wszystkich was witamy. Na dożynkach gminnych mile pozdrawiamy. Przepraszamy wszystkich, proszę się nie gniewać. Dzisiaj są dożynki, my lubimy śpiewać. Teraz zaśpiewamy przyśpiewek niewiele o tym, co się dzieje w tym naszym kościele.
Wszystkimi sprawami ksiądz proboszcz kieruje. Dla dobra parafii sił swych nie żałuje. Dzisiaj święto miasta, trzeba się radować. Za patrona gminy Bogu podziękować.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Pan Jarek nie mógł być obecny z, z, z osobistych względów i kazał podziękować wszystkim za te zbiory, za ten wieniec i następnym razem się postara. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy panu sołtysowi, dziękujemy delegacji z Laskowej.
Polu żniwa się skończyły i wszyscy wracamy. Utrudzeni, spracowani, ale zaśpiewamy. Może padnie dziś na scenie trochę narzekania, ale również będą i podziękowania, bo nie chcemy, aby słowa były przykrą mową, lecz opinią naszej wioski i podzięką szczerą. Lecz opinią naszej wioski i podzięką szczerą.
Gdy kto koło z Łowiczek na scenie stawa, stawało na scenie, zawsze program miało o calutkiej gminie. Dzisiaj na początek jednak przeprosimy, że nie przedstawimy osiągnięć tej gminy. Co innych raduje, niech się każdy chwali, a my się zajmiemy tylko Łowiczkami. Więc sukcesy gminy miniemy niestety, gdyż droga centralna naszym priorytetem. Niejedno tu padnie dziś podziękowanie, a więc bardzo proszę o pilne słuchanie. Choć koło prosiło, choć obiecywano, sprawę przebudowy ciągle odkładano. Gdy obiecywano, było nawet miło, lecz na obietnicach zawsze się kończyło. Raz już powiat z kołem umowę spisali, radni powiatowi też ją podpisali. Nawet ogłoszono, za to naleganie to się nasze koło do nieba dostanie. Ale ta umowa z kołem podpisana do tej pory jednak jest nierealizowana. Tyle lat proszenia, a efekt tak marny, bo tak się ślimaczy naprawa centralnej.
Więc każdy łowiczan jest cholernie rad, że tak rozstrzygnięty został Polski Ład. Radość to jest wielka i rzecz niesłychana, maleńkie Łowiczki tak wsparła Warszawa. Wielkie to jest szczęście i wielki dar Boży. Dziękujemy temu, kto ten wniosek złożył. Staroście, z podziękowaniem.
Lubimy się bawić, no i pożartować. No to teraz chcemy za to podziękować, no to teraz chcemy za to podziękować. No i pani Eli koło dziś dziękuję, że tak dobrze z nami zawsze współpracuje, że tak dobrze z nami zawsze współpracuje.